Już siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj po długiej przerwie, bo były ferie.
No to pilnuj mnie tutaj, dobra?
Okej, a ty jedź.
A ja jadę po Gabrysię.
Aha, jedziesz po Gabrysia. Dzisiaj 24 godziny na dworze w ciemności. Naprawdę ciemno jest, prawie trzecia w nocy, ale to wysyłam. Jutro to wyślę. Ale dzisiaj jest trzecia w nocy, gdzie teraz to nagrywam. Ale jutro to wyślę bardziej, nie w nocy takiej trzeciej, tylko bardziej rano. W nocy na pewno, bo żeby wy uwierzyli, że jest noc, bo jest ciemno i że chcę. Tu jest to, tak światło. Znacie maskotkę moją. To jest taki pies. Dobra, nie pokazywałem wam. Fufik! Chodź! To jest maskotka mojego kanału. Jo, o nie. Zgasiło się światło. Dobra. Fufik! <laughs> Aż mnie polizał. Nie po twarzy. Nie wyjdzie. No bo zniedził się, jestem 24 godziny o trzeciej w nocy. I zobaczymy, co się dzieje w nocy o trzeciej. Zazwyczaj dziwne są rzeczy. Fufik! Nie mogę postawić kamery, bo Fufik by mi ją strącił i zniszczył. O. No i by nikt do mnie nie dzwonił. Dobrze, że światło mamy, bo inaczej bym nie nagrywał tego. Bo akurat to nagrane. Nie wiem. Fufik! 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 Dobra, nic. Muszę tak pokazywać na to, żeby światło dosięgało tam, żeby nie pokazywało jako światło. I oczywiście wchodźcie na sponsorowany kanał, który <laughs> no niestety mnie dogonił. Nazywa się Kacper.
<laughs> XD LOL 123 albo Kacper 123 LOL XD albo Kacper 123 XD LOL albo Kacper R LOL XD. No to nie wiem, jak on się nazwał, ale coś tak się nazwał. Ja oczywiście jestem kubek 2230. Ja nie zmieniam na razie mojej nazwy, bo to naprawdę dużo gada. Kubek 2230. Ale trzecia w nocy jest. Prosto trzecia w nocy. No i to jest straszne o trzeciej w nocy tak nagrywać sobie. To jest pierwszy filmik, gdzie nagrywam o trzeciej w nocy. Ale mrocznie! Uuu. Ale Fufik bardzo dużo chce uciekać. Jakby dla was Fufik by mógł lepiej się nazwać, napiszcie w komentarzu. To może zmienimy jego nazwę bez papierów. Ale nie, bo to jest prawdziwe zwierzę, a my rodzinnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sąsiadki. Ale sąsiadki się. Chodź, Fufik.
Nie skaczemy.
No. Fufik. Bardzo wielki.
Ej, ej! Umawialiśmy się, że nie skaczesz tam.
Oczywiście jak moje, nie mogę bez pozwolenia moich sąsiadek nagrywać, no bo to by ich prawo wolne by zabierało i by nie było, i by ja był na 20 lat pozbawienia wolności za to, że nagrywa. No nie, ale by ja nagrywał bez pozwolenia, to jest nielegalne nagrywać kogoś bez jego pozwolenia. No bo to naprawdę jest niemiłe. Nigdy tak nie można robić. Pamiętajcie, tak nie robić. Że bez zgody kogoś nagrywać. A w ogóle chodźcie na TikToka, bo ja mam swój kanał na TikToku, moja siostra ma.
A ja sam nie wiem, bo ja się nazywam Kubek 22 3 4. No. Kasper też ma swój kanał. Na TikToku. Pufik! Dobra. Dobry się? Pufik!
Tak, bo cię Odejdź! Głupku jeden.
A Kacper w aucie. Pufik może z nami się pobawić.
Kurwa, dzieci.
Kurde, jest ciemno. Zapalę światła. Dobra. Nic nie zapali. To bo to zapala tu.
Gaś to szybko, zgaś!
Zgaszam! Bo tu go... <laughs> Pufik zapierdziela! On zapierdziela! <laughs> Co to było?
Kuba, dzisiaj nic nie wstawiaj.
Dzisiaj nic nie wstawiam. Dobra. O, 24 godziny. To jest bardzo dużo. Myślę w dzień. Ja chyba tego tak długo nie nagram, bo mnie po prostu to nerwica mnie bierze. Wiecie, człowiek nie może być tak długo na dworze, ale naprawdę to robię. 24 godziny na dworze. Nie wierzę, jak ja to robię. Tak, jestem tu. Kamera mi spadła. Rękawiczkę sobie zakładam. Jak trzymałem kamerę, nie mogę jej. Mówi. Chodź, Pufik. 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 Widzieliście Pufika z bliska. Ja nie wierzę, jak on nie ugryzł tego. Bo on pierwszy raz takie coś widzi. Nigdy nie widział takiego czegoś. No i tak różnie to jest. Pufi! Biegnie, biegnie, biegnie. Pufi! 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 Chcesz wejść? Fufi! Fufi! No, pokazuje mi dupę i idzie. No jakiś debil. Sprawdzę. Ile już tu jestem? 9 minut. Nie, godzinę aż. Jestem tu godzinę. Ja nie wierzę. Jestem godzinę, a jeszcze muszę.
Jeszcze muszę 23 godziny jeszcze tutaj wytrzymać. O kurwa, ale ciemno. Ja nie wytrzymuję ciemności. Naprawdę mogę dostać schizy. I to wielkiej schizy. No i to jest naprawdę dziwne. Jestem porąbana. To jest film, który szaleje, bo on nie wie, co się dzieje. On nic nie wie, co może się stać. Kacper! Wujek! To przywitam się z wami, jak to tak. Jak nie człowiek. Ludzie. Dobra, jakby 4 godziny. I ja wam powiem, gdzie zasnę. Gdzie? Chodźcie, ja mam. Pokażę wam spanie. Tutaj mamy garaż. Jest zamknięty. Możecie zobaczyć, co jest. Najlepiej by było, jakby mógł mieć klucz, pójść do auta spać. To się nie liczy jako podwórek, tylko jako auto. I zapal, zapal, zapal. No i tutaj spać. Taka będzie. No co jest? No chodź.
Przez telefon rozmawiałem, co jest?
A, dlatego tak długo mówisz.
No przez telefon rozmawiałem z moją mamą.
O kurde. Jak poszedł szybko. O, Fufik! Ale Fufik w ogóle tak się stęsknił, że na mnie wszedł i mnie polizał. Po mordzie. No widać, że Fufik. Jak każdego liże. Ja nie wiem, jak tu zostaję.
To już nagrałeś?
No dalej nagrywam.
No to nagrywa jeszcze ja akurat pójdę na górę, jeszcze jedzenie przyniosę.
Jestem jeszcze 11 godzin.
Bo jeszcze nie jadł, dzisiaj to mój po jedzenie.
No to
Tak, to poczekaj tu.
jak przyniesiesz jedzenie, to skończę nagrywać.
Jedzenie to pójdziesz. Dobrze.
Oni nie wiedzą, że ja tu jestem 24 godziny. Jak on tu przyniesie jedzenie, to ja skończę nagrywać. Bo dłużej nie mogę nagrywać niestety, bo to nie może być takie długie. Jestem tu już 12 godzin. Z Fufikiem to przeżywam. Fufik jest cały zimny, bo on śpi na dworze, bo ma tu swoją budę.
Chodźmy do budy. Chodźmy do budy. Tak u niego wygląda. Jest ciemno jak w dupie. I sam siebie zamknął. Naprawdę tu jest tak ciemno, że tam nawet to światło nie dosięga. To jest duże. Bo na maksimum jest światło teraz. Wam dałem. I to tutaj nawet trochę widzicie. Tak, że w ogóle nic nie widzę. To ja wyjdę, bo tam jeszcze sąsiadów jest dużo. Inny domu, bo w tym domu są sąsiadki, ale my głównie tam mieszkamy. A ja tam głównie nagrywam na tym kanale, a na moim gamerskim, w innym moim głównym domu, gdzie sam mieszkam. To nie jest takie, żeby nagrywać na ten kanał, bo tu bardziej się postaraliśmy. Wreszcie jakieś zadania robię. Już się nie chwalę jak wcześniej. I to jak to Pola ogląda, to już się nie chwalę. Tylko obiecę, że teraz to ja zamrazam samego siebie, bo jest bardzo zimno, bo jest zima! Dosłownie zima, no. To jest takie zimne, że nawet Mufik jest zimny. Co? Nie wiedziałem, że on tu może wejść! Co? Nie muszę sobie... Co jest? Mufik! Co ty robisz? Nie wiem, on otworzył box!
No dobra, przyszedł. Niech się przytuli, bo przecież dawno go nie było. O, mamo.
No tak. No tak, cieszę się, cieszę.
Ja nie wiedziałem, że on tu umie wejść samotnie.
No umiem, przecież wiesz, co ja miałem kiedyś z mamą? Ja siedziałem.